Dzisiaj kolejna premiera, tym razem zasilaczy. Moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj ma miejsce premiera nowych zasilaczy SilentiumPC Vero L3. Do mnie przyjechały dwa modele o mocy 600 i 700 W. Dostępna jeszcze będzie 500, jak i wersję z dopiskiem M3, czyli modularne okablowanie. Co do zmian względem poprzedniej wersji, czyli L2, tutaj mamy większe pojemności kondensatorów na stronie pierwotnej. Są to kondensatory tajwańskie Tipo, o nich będę jeszcze mówił za chwilkę kilka słów. Dodatkowo mamy przetwornicę DC/DC, czego w Vero L2 nie było. Nie uległ jednak zmianie certyfikat, cały czas 80 plus brąz, czyli sprawność w okolicach 88% i 3-letnia gwarancja door to door. Kilka słów na temat rozkładu linii w tych zasilaczach. Wszystkie posiadają pojedynczą linię 12V. W przypadku wersji 700 W mamy na tej linii 58 A, czyli 696 W i linia 3,3 i 5 V po 15 A, łączna obciążalność tych linii 97 W. W zasilaczu 600 W na linii 12V mamy 49 A, co daje nam obciążalność na poziomie 588 W i tak samo na linii 3,3 i 5 V po 15 A obciążalność 97 W. Są to zasilacze dość kompaktowe, ich długość to 14 cm, także bez problemu zmieszczą Wam się one do każdej praktycznie obudowy. Wnętrze zasilacza chłodzą wentylatory Sigma HP o średnicy 120 mm z łożyskami HBS. Przewody w zasilaczu są czarne, płaskie i elastyczne, także bez problemu będzie można je ułożyć w obudowie. Co do złączy, to rzecz jasna przewód 24-pinowy zasilający płytę główną, przewód EPS 2x8 pin z rozłączonymi końcówkami 4 plus 4. W zasilaczu 700 W mamy trzy końcówki PCI Express 6 plus 2 pin, z czego dwie na jednym przewodzie, jedna na osobnym, a w zasilaczu o mocy 600 W są dwie końcówki na jednym przewodzie. Każdy z zasilaczy posiada po 3 kable z końcówkami do podłączenia peryferii, na dwóch z nich po 3 końcówki SATA proste, jeden kabel mieszany, dwa moleksy i jeden raz SATA. Tyle z ważniejszych rzeczy, teraz przejdziemy do testów. Wykonam je na zasilaczu o mocy 700 W. Sprawdzę jak zwykle regulację napięć, wykonam pomiar tętnień, testy crossload, sprawdzę sprawność zasilacza, jak i również obroty wentylatora.
Zanim przejdziemy do podsumowania, zerknijmy do wnętrza zasilacza. Zaraz na wejściu mamy pierwszą fazę filtrowania w postaci dwóch kondensatorów typu Y, jednego typu X. Główny kondensator na stronie pierwotnej to TIPO o pojemności 470 mikrofaradów, mogący pracować w temperaturze do 105 stopni Celsjusza. Nie zabrakło warystora, który pełni rolę zabezpieczenia przepięciowego. Na stronie wtórnej także kondensatory TIPO mogące pracować w temperaturze do 105 stopni i znalazło się kilka polimerów. No i rzecz jasna wspomniana już wcześniej przetwornica DC/DC. Podsumowanie zaczniemy od regulacji napięć na linii 12 V 0,58%, także wynik rewelacyjny. Na linii 5 V 2,78%, czyli bardzo przyzwoicie i na linii 3,3 V 3,58%, także tutaj troszeczkę mogłoby być lepiej. Tętnienia napięć w zasilaczu około 15-16 mV na wszystkich liniach, także również bardzo dobry wynik. No i sprawność wyższa niż ta zakładana przez certyfikat 80 plus brąz. Tutaj bardziej zasilaczom Vero L3 do certyfikatu 80 plus silver aniżeli brąz, także też za to leci plus. Testy crossload zarówno na linii 3,3 i 5 V, jak i 12 V. Zasilacz przeszedł bez najmniejszego problemu. To wszystko oczywiście zasługa przetwornicy DC/DC. Wentylator w zasilaczu do obciążenia 50% będzie wkręcał się maksymalnie w okolice 750 obrotów na minutę, także zasilacz z pewnością będzie cichy, a przy pełnym obciążeniu obroty wynosiły 1180. Jeżeli chodzi o kablowanie, to końcówek wystarczy Wam do każdej praktycznie konfiguracji. Same przewody są na tyle długie, że wystarczą Wam do każdej praktycznie obudowy MIDI Tower, plus za dwie końcówki EPS 8-pinowe, aczkolwiek szkoda, że są one umieszczone na jednym przewodzie. Z drugiej jednak strony na tych podstawkach mainstreamowych, czy to Intela, czy też AMD, no nie ukrywajmy, że to drugie wejście EPS to jest chwyt czysto marketingowy, bo wystarczy spokojnie podpiąć jedną końcówkę nawet przy procesorze rzędu 3900X i wszystko będzie działało jak należy. A jeżeli ktoś kupuje podstawki HEDT, gdzie tam faktycznie w wielu przypadkach trzeba podpiąć dwa przewody, dwie końcówki EPS, no to nie ukrywajmy, że nikt nie będzie szukał i kupował zasilacza w tym budżecie. Jak już o budżecie mówimy, to ceny tych zasilaczy przedstawiają się następująco. Wersja 600 W ma kosztować 220 zł, wersja 700 W 249. Co do wersji modularnych, tutaj od razu dodam, że 500 W zasilacz nie będzie w takiej konfiguracji występował. 600 ma kosztować 249 zł i 279 zł za wersję 700 W. Także sami chyba przyznacie, że ceny są naprawdę bardzo atrakcyjne, zwłaszcza że zasilacze posiadają przetwornicę DC/DC. Co do minusów, to przyznam szczerze, że ciężko się do czegoś tutaj doczepić. No może poza tą regulacją na linii 3,3 V, fajnie gdyby była ona poniżej 3%. Poza tym uważam, że są to naprawdę udane konstrukcje.
Także przyznaję znaczek opłacalności i rekomendacji. Linka do zasilaczy macie w opisie tego filmu, także tam Was odsyłam. Jak Wam się film podobał, zostawcie łapkę w górę. Nie zapomnijcie o dzwoneczku. Trzymajcie się, pozdrawiam, cześć. Zapraszam do mojego sklepu komputerowego blackwhite.tv.